Mogliśmy docenić waszą pracę, pracę wszystkich polskich nauczycielek i nauczycieli. Zobaczyliśmy, w jakim chaosie musicie pracować. Zobaczyliśmy te podstawy programowe, które nie mają nic wspólnego z nowoczesnym państwem, a my, a wy mimo to staracie się rozwijać w naszych dzieciach umiejętność niezależnego myślenia. Mimo tego uczycie ich szacunku dla społeczeństwa obywatelskiego i szacunku dla konstytucji. I za to też olbrzymie podziękowania. Bywacie bardzo surowi i wymagający. Ja próbowałem swojej córce dwa razy pomóc, współpracując w pisaniu wypracowań, no i niestety nie zostało to zbyt dobrze ocenione. Ale to, że wymagacie tak dużo od naszych dzieciaków, to, że mimo tego chaosu stoicie na straży nie tylko edukacji, ale właśnie nauczania o tym, jak się człowiek powinien zachowywać w społeczeństwie, że uczycie tych najważniejszych zasad, że potraficie się nie poddawać propagandzie i żadnym naciskom. To jest rzecz absolutnie nie do przecenienia. Za to chciałem wam podziękować jak najbardziej. Chcę wam powiedzieć, że ci, którzy nas dzisiaj uczą, czym jest rodzina, niszczą polską edukację. Chcę wam powiedzieć, że tego wszyscy mamy dość. Ale w tym ostatnim, w tym ostatnim dniu kampanii chcę wam powiedzieć, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby odbudować prestiż nauczycielek i nauczycieli. Dlatego, że właśnie wy nie tylko podejmujecie pracę, tylko macie absolutną misję do wykonania. I ta misja wam przez cały czas przyświe- przyświeca i z tego jesteśmy dumni. My, samorządowcy, staraliśmy się zrobić, co można, żeby przynajmniej warunki pracy, w których podejmujecie to trudne wyzwanie, były jak najlepsze. I obiecuję, że mimo tych trudnych czasów dalej to będziemy robić. Obiecuję, gwarantuję, że jeżeli zostanę prezydentem Rzeczpospolitej, to edukacja będzie jednym z najważniejszych priorytetów dla mnie.